Are you out? Are you out there?
Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie o godzinie siódmej rano w kolejnym vlogu. Yy, powiem Wam, że ja właśnie wracam już z targu. Kupiłam ziemniaki, truskawki, jabłka, yy, owoce jeszcze powiem Wam, byłam w piekarni. Także no moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu właśnie yy, z zakupów. No. Także więc ja teraz jadę, moi drodzy, do domu, wszystko pokupowałam to, co chciałam, tak w czas rano. Później jeszcze tylko muszę podjechać do Rossmanna, bo wiecie, jest siódma rano, Rossmann jeszcze zamknięty, także jadę do domu, zrobię obiad, no i pojadę później do Rossmanna. A pogoda, powiem Wam, moi drodzy, przepiękna, słoneczko świeci od rana. Także no, w czas rano słoneczko wyszło. Powiem Wam, ja jestem już w moim tym właśnie kombinezonie. Jest tak gorąco, że zaraz odpalam tu klimę, także powiem Wam, upały do nas wracają. No, także więc będziemy się opalać, kąpać w basenie. Także dobra, moi drodzy, ja uciekam, jadę do domu, bo muszę obiadek zrobić i później muszę jeszcze właśnie jechać do tego Rossmanna. Potrzebuję właśnie ten płyn micelarny do demakijażu, a on jest teraz właśnie ten, co lubię z Evelina na promocji. Także promocja jest do jutra, do piątku, dzisiaj czwartek, także więc muszę dzisiaj zdążyć go jeszcze kupić. Także dobra, moi drodzy, nie rozgaduję się, jadę do domu.
A ja właśnie teraz sobie zrobiłam cappuccino, usiadłam sobie teraz właśnie chwilę na huśtawce na tarasie, także więc wypiję sobie moje cappuccino i zabieram się za właśnie y, obiad. Miałam robić właśnie tego kalafiora, bo kupiłam, ale zostawię kalafiora na jutro. A dzisiaj zrobię ziemniaczki, karkówkę właśnie wyciągłam z zamrażalnika, rozmrozi się i upiekę ją. I do tego, nie wiem, sałatkę jakąś albo ogórka w śmietanie. Więc taki obiad na dzisiaj będzie. A ja sobie właśnie tutaj chwilę posiedzę i wypiję moje cappuccino. Powiem Wam, że bardzo przyjemnie, chociaż słoneczko troszkę zaszło. Takie chmurki są, trochę błękitnego nieba, ale jest przynajmniej, powiem Wam, fajnie, bo jest cieplutko. Nie to co ostatnie dni, że padał deszcz i było zimno. Teraz jest naprawdę bardzo fajnie. O siódmej rano, jak Wam właśnie nagrywałam, mówiłam, to było naprawdę bardzo cieplusieńko, bardziej niż teraz, słoneczko świeciło. No, ale miejmy nadzieję, że teraz też tak będzie. W sumie widać, że nawet się zapowiada taki dzień bardzo ładny. No, także więc ja piję moje cappuccino.
Moi drodzy, ja już jestem przebrana. Obiad mam naszykowany, ziemniaczki oskrobane, mięsko się jeszcze odmraża, a jest godzina po dziesiątej, właśnie patrzę tutaj, bo mam zegar i jadę z dzieciakami właśnie, yy, jeszcze mam coś do załatwienia i po chleb i chyba do Rossmanna. Tak się właśnie zastanawiam, gdzie jeszcze miałam jechać, a tu jeszcze proszę do tego Rossmanna właśnie po ten yy, płyn do demakijażu, ten micelarny z Eveline, bo ja jego właśnie lubię, a jest teraz właśnie na promocji. Promocja jest y, tylko do jutra, do piętnastego, także wiecie, muszę zdążyć, bo muszę go mieć, bo później bym musiała o wiele więcej zapłacić, a teraz on jest chyba, nie wiem, dwanaście złotych z groszami, coś takiego. No, a ja dziś taka no make-up, jak widzicie, nos czerwony, jak to u mnie, tutaj jakaś plamka, coś mi się tutaj zrobiło. No, także więc mówię, żadnego pudru nie nakładam, bo powiem Wam, jest pogoda, jest tak gorąco, także no super, niech będzie ciepło. A ja wskoczyłam właśnie w taki, zobaczcie, piękny mam kombinezon, także ubrałam go sobie na jedno ramię, bo mogę go normalnie ubrać, albo jako hiszpankę, ale ja sobie go zarzuciłam na jedno ramię. Także więc taki kombinezonik i lecę właśnie, jadę pozałatwiać to, co mam do załatwienia. A to Wam właśnie pokazuję ten mój kombinezon. On tak wygląda. On jest taki króciutki, jedna falbanka, druga, no i oczywiście spodenki pod spodem są. Także widzicie, taki powiem Wam, że taki fajny ma wzór. On taki jakby tutaj miał skrzydła motyli. No i taki kolorowy jest. Także no, fajnie on wygląda. Także dobra, moi drogi, moi drodzy, nie przedłużam, yy, lecę.
Strangers again. When you stepped into my life, such a magic feeling when you tore down my walls. I wish I could go back to right before you told me I'd try to change it all. But look at us now, we could have gone so far. It hurts to realize we're parted. Yeah, look at us now, this is who we are. And I just know things will
No i już w domu, nareszcie, powiem Wam, tak gorąco. Yy, byłam właśnie w tym Rossmannie, pozałatwiałam wszystko i podjechałam do Rossmanna i kupiłam, powiem Wam, kolejny ten tusz, tak jak ostatnio brałam, także w zapasie sobie kupiłam, bo on coś kosztował osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, także zobaczcie, yy, ten właśnie z Eveline tusz do rzęs. I jeszcze kupiłam to właśnie yy, też z Eveline, to jest Płyn micelarny, także jego dostaniecie teraz w Rossmannie do piętnastego za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Także to jest mój ulubiony płyn micelarny do demakijażu z Eveline. Także po niego specjalnie właśnie pojechałam, żeby go właśnie kupić w tańszej cenie promocyjnej. Także dobra, dobra moi drodzy, ja się przebieram, bo jest tak gorąco. Wskakuję w jakiś strój kąpielowy. Właśnie teraz yy, podpaliłam właśnie pod ziemniaczkami, włączyłam. Ziemniaki się gotują, mięsko już nastawiam i idziemy później korzystać z pięknej pogody na ogrodzie. A jeszcze Wam pokażemy jedną, dwie rzeczy jeszcze z Rossmanna. Kamila sobie kupiła tak samo tusz do rzęs. Pokaż, Kamila, twój. Czyli Kamila też ma z Eveline, tylko ma ten z zielonym tutaj kółeczkiem. Inny.
I jeszcze kolczyki.
I jeszcze Wam, Kamila, właśnie pokażę kolczyki, bo Kamila właśnie, widzicie, takie kolczyki w Biedronce, Boże, w Biedronce, w Rossmannie. Także widać to.
To są takie słoniki i piórka. Może to tak będzie widać?
No i one były teraz, widać?
Teraz
A to zaraz, zaraz Wam pokażę je dokładnie właśnie, bo tutaj chyba nie było za bardzo widać. A w jakiej cenie one były? Bo one były teraz na wyprzedaży, promocji.
mm, po dziewięć złotych.
No, dziewięć złotych za dwie pary kolczyków z Rossmanna. Także ja już Wam tutaj je zaraz pokażę, bo tak nie było chyba tutaj za bardzo widać. Także już Wam tutaj pokazuję je dokładnie, jak wyglądają. O, już Wam je tu pokazuję. Zobaczcie. One tak wyglądają. No, zoom, zoomuj, że się nie chce. O, tak. Takie piórka i tu są takie słoniki. No i cena promocyjna dziewięć złotych za takie kolczyki, dwie pary. No i pogodę, moi drodzy, mamy. Piękna, ładna pogoda. Powiem Wam, że jest gorąco, słoneczko. Także no, mi się wydaje, że może już pogoda do nas powoli wróciła. A tak w ogóle powiem Wam, że jutro będę zaczynała piec torta na Kamili urodziny, bo ma w sobotę. Także więc no, będę jutro działać właśnie, yy, upiekę sobie właśnie te koła do torta biszkopty. No i nie wiem, może jutro wieczorem go później przełożę, a rano po prostu upiekę właśnie tego biszkopta. No, także świeczki dzisiaj yy, kupiłam i kupiłam jeszcze coś do dekoracji. W sumie nawet nie wiem, yy, jaki ten tort będzie dokładnie. Wiem, że Kamila chciała właśnie, żeby było o smaku truskawkowym, więc będzie o smaku y, truskawkowym. A w ogóle kupiłam jeszcze tutaj właśnie, wam pokażę na dekorację, bo właśnie w kuchni mam. Jeszcze tego nie miałam, czyli coś takiego.
Zobaczcie, tak to wygląda. Tu są takie różne kuleczki, gwiazdki, kropeczki, takie patyczki. To jest magia barw różowa, miks dekoracji. To jest taka nowość właśnie yy, doktor Oetker. Także powiem Wam, że nie miałam, ale można z tego wymyślić fajne, różne właśnie, można obsypać właśnie torta fajnie, czy babeczki, tak jak tutaj yy, widzicie. Czyli coś takiego. No i jeszcze może coś ulepię z masy cukrowej, bo powiem Wam, że jeszcze mi zostało trochę masy cukrowej. Także no będę działać, myśleć, yy, co ma być na tym torcie. A teraz powiem Wam, że yy, jeszcze mam kolejny wyjazd. Już dzisiaj powiem Wam, że pojadę pierwszy, drugi, trzeci raz. No dzisiaj muszę jechać. Także więc ja za chwilę się przebieram i muszę jechać w jedno miejsce. No. Także więc, moi drodzy, odezwę się do Was yy, później.
I tak, moi drodzy, ja już jestem w drodze. Jadę akurat sama, bo dzieci nie chciały jechać, bo wiecie, gorąco. Siedzą na tarasie, huśtają się i jedzą lody. No to mówię, no to ja jadę. Ale powiem wam, że teraz troszkę takie chmurki powychodziły. Znaczy słońce nie świeci, ale no jest gorąco. No i tak, moi drodzy, ja już jestem na miejscu. Powiem wam, że jestem tu pod takim fajnym laskiem. Powiem wam, że no fajnie tutaj ludzi dużo jeździ na rowerach. No, powiem wam, że fajnie, fajnie tutaj jak właśnie przyjechałam po kogoś. Właśnie czekam i no widzę, że dużo ludzi jeździ na rowerze. Fajnie tutaj jest właśnie taka ścieżka rowerowa. No, także więc ja czekam dalej.
A ja właśnie jestem jeszcze, moi drodzy, na polu. Właśnie już jest dwudziesta pierwsza, a ja przyszłam jeszcze tutaj właśnie yy, na pole. Zobaczcie, jak tutaj teraz widać, jak te drzewka wszystko urosły. Ta trawa już też jest tutaj większa. No i tu mam takie lampki, które ładnie, powiem Wam, przepięknie one w nocy świecą. Naprawdę yy, ślicznie to wygląda. Tak te lampki wyglądają. Powiem Wam, że naprawdę piękne, ładne światło one dają i przy nich jest naprawdę widno. Żałuję, że nie kupiłam jeszcze jednej, tylko kupiłam właśnie dwie, a one tak fajnie wyglądają. No. Czyli tak po prostu świecą tutaj sobie, powiem Wam, ale ciepło, przyjemnie.
Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Szkoda, że nie ma więcej, mam tylko właśnie dwie. Ale jak jeszcze znajdę, to na pewno dokupię. A tutaj zobaczcie, nasz Gabryś pracuje ciężko, wozi kamyk. Także zobaczcie naszego Gabrysia. My już właśnie jesteśmy po kolacji. Także na chwilę wyszłam psa właśnie puścić na pole. Tofi! Właśnie tutaj idzie Tofik, bo zaraz idzie Tofik spać. Tak, Tofi? Tofi! Tofi! No, także przyszłam Wam tutaj pokazać, jak tam moje trawy. Zobaczcie, jaka ta już jest duża. No i lawenda. Powiem Wam, że ostatnio właśnie nazrywałam tej lawendy, bo tu pełno nowych znowu wypuszcza. Także więc wszystko rośnie. Moi drodzy, a ja już Wam dzisiaj mówię dobranoc, no i widzimy się jutro. Dobranoc.
I once loved a girl, but she don't love me anymore. And the pain, it comes in waves like it's washing me up on the shore. I thought we were happy, guess I thought too much anyway. 'Cause now that she's leaving, I kinda wish that she would stay. And I know I drove you crazy. Sometimes you'd even hate me. But baby, I thought we had something. Was I
Dzień dobry, moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym dniu. A dzisiaj, moi drodzy, mamy piątek. Mamy przepiękną pogodę, słoneczko świeci, niebo błękitne. Także więc kolejny dzień. Powiem Wam, że u nas w nocy troszkę popadało deszczyka, także troszkę mokro jest, ale pokażę Wam, yy, jaka jest pogoda. Już tutaj zaraz. A ja właśnie sobie zrobiłam teraz cappuccino, jest jeszcze gorące. Usiadłam tutaj na tarasie, także sobie wypiję i powiem Wam, moi drodzy, że działam, działam, bo dzisiaj będę piekła torta. Także już mam wszystko przyszykowane, no i za chwilę będziemy działać w kuchni. Ale na razie Wam pokażę, zobaczcie, jakie przepiękne, błękitne niebo. Tutaj takie delikatne chmurki. No ale tu jest błękitnie. Także no, taki dzień zapowiada się piękny, ładny.
No, tak więc, moi drodzy, zaczynamy robienie pierwszego biszkopta koła do torta. Na razie zrobię tego pierwszego jednego, a potem ten będzie jasny, a później zrobimy z kakałem ciemny biszkopt. Także teraz zaczynamy pierwszego robić jasnego. A więc już masę, zobaczcie, do torta mam zrobioną. Powiem Wam, że jest mega truskawkowa. Ja tutaj sobie właśnie te truskawki, które kupiłam wczoraj, zmiksowałam i właśnie dodałam do masy. Powiem Wam, że no naprawdę świetna ta masa wyszła, spróbowałam i rzeczywiście jest mega truskawkowa. A tu Wam pokażę, mam już upieczone blaty do torta. Jeden, drugi, trzeci i czwarty. One były dwa upieczone i po prostu zostały przekrojone. Także więc tu jest kakaowy, a tu jest po prostu jasny biszkopt, czyli ciemny i jasny. I teraz biorę się za przekładanie torta.
Tak więc, moi drodzy, ja tak działam właśnie od rana. Obiad, tort, wszystko po kolei. Nawet jestem taka, widzicie, nieogarnięta. Także powiem Wam, że ja już działam od pół do szóstej rano.
Moi drodzy, tort już jest właśnie gotowy, udekorowany, więc tak on wygląda. Tu są właśnie te magiczne barwy od właśnie doktora Oetkera. Także powiem Wam, że jeżeli chcecie zrobić taki tort, to naprawdę pięknie to z tym wygląda. Tak zupełnie inaczej. Zobaczcie. Taki piękny kolor. No powiem Wam, że ślicznie to wygląda.
Moi drodzy, i tak, i tak jak widzieliście, yy, tort już jest skończony. Tort jest akurat na jutro, bo Kamila ma jutro urodziny szesnastego. Także więc yy, zrobiłam go. Od rana robiłam, także yy, już jest skończony, udekorowany, jak widzieliście. No, także powiem Wam, że byliśmy jeszcze na polu, skorzystaliśmy, poopalaliśmy się troszeczkę, na kocu my poleżeli. Także no pogoda jest, powiem Wam, super, bardzo fajna, słońce świeci, gorąco jest, tylko powiem Wam, że yy, strasznie wiatr wieje. Ale to powiem Wam, że fajnie, bo jak się leży nawet na kocu się opala, to tak nie czuć tego, yy, że tak gorąco jest, tylko ten wiaterek fajnie chłodzi. Także widzicie. A ja w ogóle powiem Wam, zrobiłam sobie teraz makijaż, pomalowałam się, bo powiem Wam, że czekamy na gości, mają dzisiaj przyjechać, ale to nie na urodziny, tylko mają nas odwiedzić, bo już dawno u nas nie byli. Także więc no, czekamy na gości, jak yy, przyjadą.
I moi drodzy, ja w ogóle może zakończę już tego vloga, bo pewnie później nie będę miała czasu, będzie późno, jest godzina po szesnastej, także więc wiecie, no jak to będziemy siedzieć, rozmawiać z gośćmi, także no ten czas będzie uciekał, pewnie późno się zrobi, także wolę zakończyć tego vloga, bo później bym musiała go takiego wstawić bez zakończenia albo znowu ciągnąć kolejny dzień jutro. Także moi drodzy, ja Was serdecznie pozdrawiam, życzę Wam, kochani, miłego weekendu. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału. Oczywiście jak Wam się podoba, dajcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnym vlogu. Pa!